Cześć, witam Was w nowym odcinku i chciałbym pogadać na taki temat jak strach przed ryzykiem albo taki strach przed inwestowaniem. Bo z roku na rok coraz więcej ludzi decyduje się na to, żeby zacząć, żeby spróbować, lecz obawiają się tego ryzyka straty pieniędzy. Jak w takim razie ten strach pokonać? Najpierw musimy zrozumieć to, że tak naprawdę codziennie w naszym życiu istnieje o wiele większe ryzyko niż strach przed utratą pieniędzy. Bo wychodząc z domu i idąc gdzieś po ulicy, nigdy nie wiemy, co nam może się przydarzyć. Zobaczcie sobie, ile codziennie jest różnych wypadków, gdzie jakiś samochód potrącił człowieka, chociaż ten stał na przystanku albo szedł chodnikiem sobie. Każdy myśli, że jemu to się nie przydarzy na pewno, to gdzieś tam jest, gdzieś w innym mieście, gdzieś tam na drugim końcu miasta, ale mi to na pewno się nie przydarzy. I tak naprawdę to jest właśnie to ryzyko, które jest o wiele większe niż ryzyko po prostu stracić pieniądze, bo można stracić życie codziennie tak naprawdę na ulicy. Ludzie o tym nie myślą, ludzie o tym zapominają i nie chcą nawet o tym myśleć, w sumie to rozumiem, ale po prostu chcę, żebyście uświadomili, że takie ryzyko w życiu występuje. Może być bardzo małe, ale i tak to może się wydarzyć, bo tak naprawdę nie wiemy, co będzie jutro. A więc przy tym ryzyku, to ryzyko utraty pieniędzy na giełdzie jest naprawdę mało znaczące, jeżeli porównywać właśnie do tego większego ryzyka, co nas codziennie może spotkać w życiu. I nawet jeżeli wy stracicie te pieniądze, które zainwestujecie, to później możecie to odrobić, bo jak jesteście rozsądni, no to raczej nie wrzucicie na giełdę cały swój majątek, nie wiem, tam kilka milionów złotych. W dodatek do tego chcę, żebyście wiedzieli, że to ryzyko nie polega na tym, jak w jakimś kasynie, że jak stawiacie pieniądze i nie zgadujecie, no to tracicie wszystko. Tylko wy kupujecie jakieś aktywo. Jeżeli to spada, wy możecie uśredniać, kupować na jakichś dołkach podczas kryzysu i później sobie wyjść za jakiś czas na zero, albo nawet jak często ludzie wychodzą na plus. Po prostu to wszystko zależy od tego, jak długo jesteście w stanie poczekać, co to jest za kwota pieniędzy, czy możecie bez tego przeżyć parę lat, poczekać, póki te pieniądze z minusu pokażą wam plusy, pokażą zyski, w portfelu na zielono będą i wszystko to zależy ogólnie od tego. To nie jest tak, że wy kupujecie jakieś aktywo, później ono spada do zera i wy jesteście na minusie wszystkie swoje pieniądze już na zawsze. Nie, po prostu za parę lat to wzrośnie, tylko trzeba poczekać, chyba że kupiliście, no naprawdę nie wiem, gdzieś na szczycie hossy albo jakiejś słabej spółki akcje.
Poza tym chcę, żebyście też popatrzyli, jak wygląda risk reward, czyli ryzyko do zysku i w jakiej sytuacji jesteśmy my ustawieni. Załóżmy, że inwestujecie te 10 tysięcy złotych i jak dużo możecie stracić? No możecie stracić wszystko, załóżmy, że tam coś ma mega spadnie cena, kupicie gdzieś na szczycie jakimś i no sprzedacie, stracicie tam wszystko. No to stracić możecie te 10 tysięcy, nie? A jak dużo możecie zarobić? Możecie zarobić 20, 50, 100 tysięcy, milion złotych. Czyli widzicie, tutaj nie ma żadnego ograniczenia. Jak stracić możemy te 10 tysięcy, to u nas nie ma ograniczenia, że my możemy zarobić tylko 10 tysięcy i więcej nie da się. Da się. Oczywiście to jest trochę takie ciężkie, żeby aż tak dużo zarobić, tam na przykład <laughs> z 10 tysięcy, 100 nawet, no to trzeba gdzieś tam chyba w krypto pobawić się i gdzieś dobrze trafić, mieć szczęście. Ale ogólnie chodzi o to, że nie ma jakiejś granicy górnej, do której możemy zarabiać. Dolna granica, ile możemy stracić, to jest wszystko, te 10 tysięcy. A zarobić możemy tak naprawdę bardzo dużo. No to teraz, jak już wiecie, że tak naprawdę to ryzyko nie jest takie straszne i że zaczynając od początku inwestować, my jesteśmy już w takiej sytuacji, że możemy zarobić więcej niż stracić, uważam, że nie powinno was teraz to tak straszyć i możecie na spokojnie sobie zacząć inwestować i nie bać się. Najważniejsze to zaczynać od mniejszych kwot, jeżeli jeszcze dopiero się uczycie, jeżeli nie wiecie jak, co, do czego, no to lepiej zacząć od mniejszych kwot, żeby się nauczyć, a później dorzucać więcej, więcej co miesiąc i uważam, że wam się uda wszystko. Także dzięki wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w następnym. Pozdrawiam.